Witam Was serdecznie w nowej serii pod tytułem Łowca Kart. Celem serii będzie zagranie FUT Champions i zdobycie chociaż 10 winów w tym trybie. Będziemy startować oczywiście z nowym kontem od zera. Seria będzie polegała na tym, że będę zabierał karty ze składów rywali. Czyli jeśli wygram z rywalem, to losuję kartę z jego zespołu, która trafi do mojego składu. Jeśli zaś przegram mecz, będę musiał wylosować kartę, którą usuwam z mojego zespołu. I z tego co pamiętam, to Wibe nagrywał podobną serię kiedyś, która nazywała się Złodziej Kart, ale o tym więcej w opisie. I teraz jeżeli chodzi o ograniczenia, to każda liga ma swoje ograniczenia, jeżeli chodzi o cenę zawodników. I te ograniczenia widzicie właśnie na ekranie. No dobra, ale co się stanie, jeżeli na przykład rywal ma Winiego Toty, a ja go wylosuję? To w takim przypadku będę musiał kupić jego bazową kartę lub jakąś kartę, która mieści się w budżecie. Natomiast jeżeli karta nawet bazowa tego zawodnika nie mieści się w budżecie, na przykład jakaś ikona, to po prostu losuję jeszcze raz. Ale oprócz tego czekają nas pewne bonusiki. Jeżeli wygram wszystkie mecze w odcinku, to będę mógł zrobić dowolne SBC, albo jakiegoś zawodnika, albo paczkę, albo jakiegoś pika. Tutaj będę miał dowolność. Natomiast jeżeli wygram 6 meczy z rzędu, to będę mógł otworzyć dowolną paczkę ze sklepu. I oczywiście potem będę mógł użyć jednej karty z paczki. Natomiast jeżeli przegrałbym wszystkie mecze w odcinku, to będę musiał usunąć zawodnika zespołu z najwyższym overallem. Także tak prezentują się zasady. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, także subika i zapraszam Was do odcinka. Dobra, o ile się nie mylę, witam Was w 9. odcinku serii Łowca Kart. No dzisiaj, proszę Państwa, wielki dzień. Zaczynamy FUT Champions, ale to nie tylko to, bo jeżeli wygram pierwszy mecz, mogę otworzyć paczkę ze sklepu. Tak wygląda nasz składzik, w którym wjeżdżamy w pierwszy meczyk. No i powalczmy o to pierwsze zwycięstwo, bo jest ono niezwykle istotne. Nie tylko ze względu na bilans oczywiście, ale też ze względu na tą paczkę właśnie. Skład pierwszego rywala, bramkarz ciekawy, ale im dalej w las, tym lepiej, ale jest jeden minus. Bardzo dużo kart z karnetu. Wydaje mi się, że większość kart z karnetu. Ten Toure szczególnie, kurde, on jest chyba w karnecie premium, a ja tu nie mam kupionego karnetu premium. Kurde, no powiem wam, lipa, lipa, lipa. Pierwszy mecz pod względem kart przeciwnika jest strasznie lipny, nie? A właśnie, nie dość, że tu są karty z SB, nie dość, że to są karty z karnetu, to jeszcze karty z SBC, typu na przykład Beckham, Wania. No, ciężary, powiem wam, ciężary. Nawet jeżeli wygram ten mecz, oczywiście muszę, nie no, chcę, no muszę, chcę, muszę i chcę go wygrać. Ale to nie będzie proste, to już jest, proszę państwa, FUT Champions, jeszcze w gościu ma Hudlina w ogóle na obronie. To jest taki napastnik, co ma 206 cm wzrostu, nie? A on sobie zrobił jeszcze ewolucję na S o nim, <laughs> Boże święty. Emega w środek, w środek, ale gościu się jeszcze przesunął do tyłu bramkarzem. No, to jest pradawna sztuka, proszę państwa, którą niewielu zna, ale przesuwanie się bramkarzem do tyłu jest chyba najbardziej OP w ogóle.
Bellingham. No ale tutaj, no słabo <laughs> bronił, no po prostu słabo obronił. Dobrze, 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 ładnie wyczekane. I proszę bez spalonego, błagam, nie, minimalny. W ogóle jak tu są wysocy obrońcy, w ogóle co on ma za obronę? Jak sobie teraz zdałem sprawę, gościu ma dwóch gości, dwóch piłkarzy, 2 metry plus. Elanga pięknie, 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 2-0. Kurna, Tomek, przepraszam. <laughs> Nie chciałem, naprawdę, no teraz Nice, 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 nice. No dobra, gość ogólnie nie jest tragiczny, nie? Nie jest to najsłabszy rywal, z jakim grałem. Ale no też nie wiadomo, jaki on... O kurde, przesunął się. Dobra, teraz, dobra, zamykam się naprawdę, bo będzie lekcja pokory chyba. Ładnie, Renard. Renard top. Top, top, top. Jeszcze Bellingham. Fajna zwrotna piła i dobrze, i 3-0. Dobrze, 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 mamy to. No dobra, to w takim razie co? Zaczniemy chyba sobie od losowania piłkarza. Od tego sobie zaczniemy, bo tu mogą być dymy. Teraz tak, no zobaczmy, no nie wróżę tak mu dobrze. 9, okej, to liczymy. 9, no 9, Neymar, którego się prawdopodobnie nie da kupić, jeszcze to sprawdzę. Neymar, 380 tysięcy, dobra, ja wiem, że mamy nielimitowany budżet, ale nie aż tak nielimitowany, nie? Nie, no to jest za dużo, sorry, to nie... Zresztą ja nim nie będę grał, wiecie? To nie jest karta, która wejdzie do składu, bo on jest... No musiałbym go do Evo... Nie, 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 sorry, ale... No, trafiłem go, trudno, wybór mi przepada, można go kupić, ja po prostu jego nie biorę, jakby nie akceptuję, nie chcę wydawać tyle coinsów, bo to połowę budżetu mojego zje, także no wybór niestety przepada i czuję, że tak będzie akurat w dużej ilości w lidze weekendowej, gdyż dużo osób gra kartami z SBC, z Evo i oczywiście z karnetu. Dobra, przejdźmy do paczki. Skoro zaczęliśmy FUT Champions, trzeba to jakoś fajnie uczcić, nie? No dobra, weźmy tą paczkę za 300 tysięcy, przyda nam się gwarantowany Futties, może akurat coś fajnego wpadnie, nie ma chyba lepszej paczki, znaczy może jest, ale ja chcę mieć tą gwarancję Futties, zobaczmy. Proszę, tu też może być ikona gwarantowana, błagam, dajcie mi to. No, <laughs> chciałem powiedzieć, jest Futties, tak jest, jest Futties. Jest Erling Haaland, 95 albo 93. No i oczywiście ja mogę użyć jednej karty z paczki, nie? Także zaraz zdecydujemy. Erling Haaland czy Kebab Yildiz. Uuu. Proszę, coś w środku jeszcze, coś takiego wow. Wow, ale rozczarowanie, no. Ale jest wow, nie? No nie, no chyba, nie no, Kenan Yildiz, to musi być on, no. 4 place, nie no, no używam Kenana Yildiza, ale nie jest to szczyt marzeń, szczerze, jeżeli chodzi o taką paczkę. Dodatkowo mogę zrobić SBC, gdyż, no wiecie, 3 mecze wygrałem kolejne. No dobrze, proszę Państwa, to mamy tego pika, szukamy dalszych wzmocnień. Oczywiście klasycznie mogę wziąć jedną kartę do składu, w sumie tak jak tutaj mogę wybrać jedną tylko i wyłącznie kartę. Lecimy od środka i mamy Mittelstadta na PO, a ma jakieś inne pozycje? SO i PP.
Ej, może na SO, jak nie będzie lepszego wyboru, zobaczmy Totsik, Bruno Fernandes na SPO. O, i to Bruno Fernandes to jest bardzo dobra kandydatura. No i ostatni Tots. I ono, dobra, biorę, nie no, Bruno, zamiast, lubię Bellinghama, ale ja chciałem to podanie z trójkątem mieć, nie? Także, no musimy. Dobra, bilans 1-0, dobrze to wygląda. No i Jude Bellingham niech sobie na razie pójdzie na ławeczkę, Lamina sobie wywalimy, bo nam w ogóle niepotrzebny. No i zapraszamy tutaj pana Bruno Fernandesza. Proszę, żebyśmy w ogóle tego Teveza w końcu wykorzystali. Bardzo liczę na to, że ktoś będzie miał Teveza w końcu i będzie można go tutaj wsadzić, nie? No dobra, zrezygnujmy sobie na razie z Elangi. Elanga na pewno na ławę i w razie czego będzie wchodził, bo to jest... No patrzcie, no to jest w sumie legenda tej serii. 20 meczy, 42 bramki. No to jest dużo, nie? Patrzcie na przykład na takiego El Shaarawy'ego. 19 meczy, 19 goli, więc... No ten naprawdę ciśnie ładnie, gościu. No. No, jeszcze Lamine Yamal 99, Boże. Ja, dobra. To mogę już wyjść może, co? <laughs> Ja pitole. Ale powiem wam, że takie składy przy tym moim składzie wywołują u mnie taki lęk, nie? Że tu już tak się czuję jak pożarty od razu na straty, nie? Jestem wystawiony. Dobrze, Alisson. Dobrze. Kurde, to miało być do L kolorowego i od razu odegranie do Ildiza, taka wiecie, taka przyspieszona piłeczka od razu. Ciężki, ciężki meczyk, nie? Ale też tego się spodziewałem. Kurde, właśnie myślałem, że się gościu przesunie na krótki, przez co uderzyłem na długi, ale nie spodziewałem się, że Van den Ven mi to zblokuje, nie? Nice. Wylej, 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 wylej! Kurde, no. <laughs> Nie, myślałem, że karny jeszcze, to by był w ogóle hit, nie? Karny. Nie, João Neves, czemu ty się nie wywaliłeś, chłopie? What are you doing? Yildiz! 1-0! Ekstra. Ej, w sumie ja mam Di Marco, kurde, na tego Lamina Yamala. Di Marco całkiem, całkiem gasił Lamina, dopóki oczywiście nie szedł w tym meczu z Interem w półfinale. Szkoda, że nie mam Nuno Mendesza, to już w ogóle tego Lamina Yamala by nie było. W sumie już go prawie nie ma na tym boisku, powiem wam. Jezu, co tu się stało? Totalnie niewidoczne, ale gościu nie wychodzi z własnej połowy, tak szczerze. Patrząc na skład, jestem w szoku delikatnym. Oj. KK, KK. Nie ma gola. Nie, dobra, powiem wam. Dobra, nie, nic nie mówię. Nie, sorry, nie, odwołuję to, nic nie mówię. Czysto. O, ale Renard, 99 obrony. No to jest to, nie? Dobra, wygrywamy 1-0. Aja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 j. Dobra piła leci. No, to już widać było, że to dobra piła leci. No i Van den Ven po stałym fragmencie strzela. Kurde, no ja co ja chcę tego Lamina Yamala uaktywnić, czy o co chodzi?
Bruno, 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 co pokręcił nasz nowy transfer prawdopodobnie. Dobra, nie powiem, że daje nam win, ale daje nam prowadzenie w tym meczu. Bruno? 3-1, proszę państwa, 3-1. Bruno jak kieruje. Thierry Henry, Kaka jest! W SBC też go nie zrobiłem, ale on, ja miałem go na 3-dniowe wypożyczenie. Oho, oho, 3-2, niebezpiecznie się robi. Chyba byłbym troszeczkę głupi, jakbym tutaj próbował jeszcze skleić i strzelić gola. <laughs> Nieważne. Spieprzył Celasta, gości, w ogóle jakoś źle podał. Ty, i wygrywamy z... Ej, wiecie, ja z szoku nie zrobiłem nawet zdjęcia składu. Chyba, nie? No nie mam zdjęcia składu. O kurde, bo ja nawet wina nie zakładałem. Teraz trzeba sobie zadać pytanie, na jakie karty mnie stać w ogóle tutaj. Dobra, zaraz sobie zadamy to pytanie, tylko oczywiście wylosujmy. Generate number, piąteczka, okej. Czyli Theo Hernandez, dobra, już widzę, to jest Theo Hernandez w wersji Team of the Season. Wiecie co, no takie rzeczy sobie przemyślałem to wszystko. Dobra, wrzucimy sobie Theo Hernandeza do Evo. Bo mam jego złotą kartę, to kupować nie ma zamiaru, nie mam zamiaru, tym bardziej, że nie ma fajnych kart. Tutaj mamy tak, Theo tego za 300, tego za 200, tego za 200, no nie no szkoda, lepiej zrobić ewolucję po prostu. Ej dobra, tylko jest jeden problem, nie ma żadnej ewolucji na Theo Hernandeza. No ciężko będzie chyba ulepszyć skład FUT Champions, ale próbujmy, kolejny meczek, no Theo gdzieś tam na rezerwie niech sobie leci. No dobrze, a teraz robię screena, niezależnie od oczywiście składu rywala robimy screenshota. Milinkowicz, okej. O, okej, no to jest bardziej przyjemny skład, ale znowu widzicie, karta Cristiano z SBC, Leao i Kaka z karnetu. Troszeczkę chyba za późno zrobiłem to konto. Mogłem zrobić je jeszcze wtedy, jak był ten karnet poprzedni i jeszcze skończyć ten karnet, to bym miał tutaj... Ale musiałbym jeszcze kupić karnet premium. O ja kurde, to w sumie dużo roboty by było. Dobra, mniejsza. Grajmy i wygrajmy ten mecz. I Kenan Yildiz 1-0, okej, no tutaj widzę, że na razie jest... Nie! Kurde, Cristiano Ronaldo. No dobra, ja też tutaj się nie popisałem w defensywie identycznie jak rywal, także zaczynamy. Także jesteśmy na zero w sumie. A właśnie, a jeszcze jest jedna sprawa w sumie, nie? Bo to, że my na przykład trafimy jakąś kartę, która na przykład jest dostępna na rynku i w ogóle to pół biedy. Pytanie, czy ta karta jeszcze ulepszy skład, bo już tutaj wiecie, no tu już jest naprawdę... O, tutaj będzie żółta minimum, czerwona nawet jest, okej. Pamiętajcie, jak gość mi wyjdzie przy remisie, a jest na to szansa, to jest win dla mnie. I teraz leci kontra. Uj, Cristiano Ronaldo. Nie ma! Jest! Ja pitole, jaki wylew. Nie czterech moich zawodników stoi jak pachoły, nikt się nie ruszy. Nie, no fenomenalnie, brawo. Karny, no to musi, dobrze. I żółta kartka dla obrońcy też powinna być. No w końcu po jakimś mocniejszym kontakcie mamy karniaka, nie? No i dobra panowie, no klasycznie. Wracamy do tego co najlepsze, czyli strzału w środek, podcineczką, dobrze, 2-2.
Niedobre. No ale tu jakiś karny ludzie, oni ze mnie kanapkę robią w tym polu karnym. Kenan Yildiz nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Czuję, że Cristiano znowu tutaj coś zaharata. Ojejku, ojejku, ale podanie od Cristiano. Nie ma. Znaczy jest, Boże, kaka. Gościu ma chyba 3 strzały na bramkę, nie? No w ogóle mu nie przeszkadzam. Kenan. No niesamowite, no dobra, ten low driven mi nie chce wejść na tego. I kontra, i kontra, i kontra, i kontra, i kontra, i kontra, i kontra. I nie ma. Ale Modric, ale fenomen, nie? Fenomenalny. Nie no, Alisson, ty jesteś takim ściekiem, już chyba... No, <laughs> ale gówno, dobrze. Dobrze, 4-3. Mecz, nie no dobra, chciałem powiedzieć bez bramkarzy, no ale... Chciałbym, żeby mój bramkarz obronił tyle chociaż co jego. Dobre. <laughs> 4-4, Boże, co to jest za mecz? Przy stanie remisowym, no to będzie czerwona, no i wyjdzie mi, ale no i dobra, winek jest. No ja nie dostanę wina od EA prawdopodobnie. Chyba, tak mi się wydaje, zaraz zobaczymy. No ale jest 2-0 bilans dalej, nie? Co za, powiem wam, jeszcze Polak. Dobra, zaprośmy sobie go do znajomych. Uważajcie na niego. Switch Hans O4 MME. Uważajcie na niego, nie grajcie. To jest zwykła pała, tak szczerze mówiąc. Przy remisie wychodzić w lipcu, bo ma się małe jajka. Dobrze, to zobaczmy. Od 1 do 11, siódemeczka. 7. Będzie to oczywiście Butragueño, bo Carvajal jest na pozycji SPO, czyli jest wyżej. No Butragueño, dobra, jakie on ma karty w ogóle? No ma tą kartę za 60 tysięcy, no i ma zwykłą kartę. No i wiecie co? Kurde, ej, nie wiem, czy jest w ogóle sens kupować go, bo on nie jest lepszy. A on siedzi na widłach, czyli też go nie sprzedam później. Ej, kurna, chyba rezygnuję z kolejnego wygranego trafu. W sensie, wiecie, no nie ma sensu. No, nie no, lepszy niż Kenan Yildiz na pewno nie jest i lepszy niż Elanga też nie jest. Także rezygnuję, panowie, rezygnuję z tego, bo naprawdę nie ma sensu. Także dziękuję wam za oglądanie. No szkoda, że ten ostatni gościu nam wyszedł, bo byśmy mieli 3-0 i to by fajnie wyglądało, ale wiecie, takie wirtualne już mamy. Także w następnym meczu, jak wygramy od razu pierwszy meczyk, to mamy SBC. Także do zobaczenia i widzimy się w następnym odcinku. Łapka w górę i subik, mam nadzieję, że zostawiony. Elo!